Trzeba na tyle się.
Baza. Rozświetlająca, taka bardzo lekka. Widać, że już delikatnie blask skóry się pojawił. Zastanawiałam się, czy użyję tego, ale aktualnie nie mam na sobie ani kropli samoopalacza, więc raczej nie. Może tylko jeszcze na te bardziej wystające partie oraz na dekolt będzie serum by Terry, ale opcja 2,5 Nude Glow. Eteralist Kevina Kong, taki uniwersalny można powiedzieć, w sensie on jest taki i nawilżający, i trzyma się długo, jest bardzo plastyczny, profesjonalny podkład na wyjście. BBI, taki korektor nawilżający, krem BB pod oczy, tak bym to nazwała. I znowu tym samym pędzelkiem rozjaśniam tą okolicę, ale bardzo delikatnie. Nie jest to mocny korektor, on nie przykryje wszystkiego. On ma za zadanie delikatnie wyrównać tą okolicę. Jest dedykowany pod oko albo też na wszystkie takie bardziej cienkie partie na twarzy. Teraz brwi. Ja dzisiaj wezmę po prostu paletkę taką do oczu, z cieniami, nie do brwi, tylko do oczu. I w ten sposób sobie wypełnię, nawet nie najciemniejszym kolorem, tylko tym środkowym. Wypełnię sobie cały kształt, tak żeby nie przyciemnić za mocno. Analizuję teraz, gdzie jednak potrzeba troszeczkę więcej wypełnić, gdzie nie ma włosków. I tam biorę też ten najciemniejszy odcień i wypełniam w przestrzeniach, gdzie stricte włosków brakuje.
Każdy ruch to tak naprawdę jest analiza bardzo dokładna. Nie wszędzie, gdzie popadnie, a tylko tam, gdzie jest to potrzebne. Nie wiem, czy wy się nauczycie dzisiaj czegoś z tego makijażu. Ja bardziej postanowiłam po prostu włączyć kamerę i zacząć się malować, ponieważ mam dzisiaj wyjście pierwsze od porodu. Nie taki chyba był zamysł, żeby się jakoś tutaj mocno rozgadywać na temat teorii w makijażu, bo nie mam na to <laughs> aktualnie, do tego aktualnie głowy. Oczywiście najlepsza, najsłynniejsza bioderma. Jak mi urosły włosy w trakcie całej ciąży i tak urosły i tak chyba utrzymam tą długość, wytrzymam jeszcze i zostanę przy niej, bo szkoda by było teraz ściąć. Jak tak naprawdę całe życie chodzę z długością taką i to jest taki mój wizerunek, to jest ten bob, czyli ta długość, ale co próbuję zapuścić, to zawsze się kończy. Tak, teraz już są na tyle długie, przeszły tą krytyczny moment, kiedy urosły dotąd i tu się tak zawijają, już są dłuższe, więc poczekam jeszcze. Końcówki są w dobrym stanie, może je delikatnie podetniemy za jakiś czas, ale jeżeli chodzi o włosy, tak, wytrzymam. Mam też, jeżeli chodzi o plany i miałam też taką prośbę, by nagrać pielęgnację swoich włosów. Nagram bardzo chętnie, ale teraz nawet nie są rozczesane. Taka rzeczywistość, jak się wybiegło bardzo szybko z domu. Na ten moment jest w domu noworodek, więc niestety wszystko bardzo szybko się odbywa w moim życiu teraz. Co, na te brwi jeszcze pójdzie jakiś żel? Możliwe, że tak, ale jeszcze sprawdzę, bo u mnie za mocne brwi to niestety nie jest dobry pomysł. Teraz makijaż oka. Tym paluszkiem, bo to jest najbardziej mięciutka poduszeczka, ale bardzo mała ilość. Teraz mam wrażenie, że moja tęczówka jest bardziej niebieska, przy tym, że pojawiło się troszeczkę złota na powiece, to mamy taki efekt. I to teraz MAC Coffee. Tom Ford, brązowy cień.
Część cień pod dolną granicą. Od razu tutaj też. I Saint Laurent Touche Éclat odcień 2. Może jeszcze troszkę tego takiego prawie czarnego dodam z tej palety, co był też na brwiach. On też tutaj na dolnej krawędzi troszkę ją zgłębił. No już tak naprawdę przykleiłam poza kamerą taką zewnętrzną część oka, tylko te 3/4 z tej strony, tak żeby upłynnić kreskę, sprawić, by ona miała jakieś takie przejście łagodne. Zaraz jeszcze wytuszuję rzęsy, ale to nie będzie jakiś mocny makijaż, bo wydaje mi się, że do tego stanu, w jakim aktualnie jestem, nie będzie pasował jakiś mocny makijaż, bo to po prostu nie jest teraz w zgodzie ze mną, z tym momentem życia, w którym jestem, miesiąc po porodzie, tak, to jest raczej stan, kiedy jest taki świat matki i dziecka i to, że wychodzę, to i tak jest dosłownie na godzinkę, więc nie będę tutaj się nagle robić na taką Jennifer Lopez. To jest po prostu nie ten moment w życiu, ale wciąż dress code zobowiązuje, jakby nie jest nigdzie powiedziane, tylko dress code to jest też rodzaj jakby świadomości i szacunku i dla mnie też kultury, trochę różu, różu rozświetlacza. Tutaj tuż pod tęczówką bardzo ładnie to znowu ją ożywi. Do światła wieczorowego rozświetlacz pasuje idealnie, jakby stąd też decyzja o wyborze tego konkretnie produktu. Troszkę też na powiekę, tak żeby utrwalić Champagne z Charlotte Tilbury, ten cień w kremie. I tutaj jest to połączenie w Bobbi Brown właśnie jaśniejszych i ciemniejszych odcieni różu, więc on jakby sam z siebie, poprzez to, że go pomieszam, później wygląda tak bardzo wielowymiarowo w ten sposób.
No to może tusz. Potrzebuję dzisiaj trwałego oczywiście efektu, długiego i takiego, który będzie odporny na moje łzy wynikające, mam nadzieję, dzisiaj tylko i wyłącznie z uczulenia na pyłki. Wiosna idzie. Tusz Sensai 38 zmywa się w temperaturze 38 stopni. Jest to tusz, który jest tuszem wodoopornym. Ja tym tuszem to tak bardziej tak naprawdę tylko przyklejam rzęsy te moje i te, co dokleiłam. Tu wcale mocno nie tuszuję, bo nie potrzebuję takiego mocnego efektu. Chcę, żeby właśnie to wydłużenie było widoczne. Klas odcinka ten też dam radę sobie tym samym pędzlem, żeby później mniej myć. Nie ma czasu. Wszędzie, gdzie chcę jeszcze dodatkowo rozjaśnić. No i co? Usta. Zrobię sobie Catrice Queen Vibes na zewnątrz. Jest wodoodporna, fajna konturówka. Nie jest to mój wybór na co dzień. Ja bym jeszcze to wszystko utrwaliła jakimś takim mocniejszym pudrem. Huda Beauty Cupcake. Ja go tak lekko nakładam. Oczywiście można mocniej. Jak komuś zależy na takim bardzo trwałym efekcie, to trzeba go docisnąć na przykład puszkiem, gąbeczką. Dzisiaj mówię bardzo spokojnie, bo wydaje mi się, że jednak czuję w sobie spokój. Układam swoje życie, swoją rzeczywistość na nowo. Po tym, jak się pojawił kolejny ważny człowiek w moim życiu, czyli moja córka. Więc znowu trzeba wszystko zburzyć, zbudować coś znowu lepszego. Wszystko jest kwestią czasu. To, że mówię tak spokojnie, to wynika też oczywiście z tego, że jest mało snu, dużo obowiązków, ale po doświadczeniu z młodszym synem wiem, że to z czasem jakby <laughs> obowiązki i tak dalej może nie tyle mija, co właśnie człowiek się zmienia, dostosowuje się i naprawdę jest tylko lepiej.
Więc ja tego czasu teraz potrzebuję. A makijaż jest czymś, co sprawia mi oczywiście też, daje mi duże poczucie sprawczości w kwestii zadbania o siebie, o własny wygląd. I jeżeli chodzi o wyjście, to oczywiście, tak jak mówiłam, element dress code'u, którego ja nie omijam. Może jeszcze, jeżeli tam wyjdzie, że wytnę któryś kawałek w trakcie nakładania, to jeszcze podsumowując, była baza Chanel rozświetlająca, taka delikatna, na to podkład Kevyn Aucoin Realist. Ja mam odcień medium 06 i to jest taki dla mnie w sumie pasujący. Na to było troszeczkę rozświetlacza w płynie z By Terry CC Serum rozświetlające, wielofunkcyjny produkt, był na wszystkie te partie, które chciałam dodatkowo nadać im życia i światła, i to jest odcień 2,5. Później zrobiłam brwi tak naprawdę paletką cieni Naked 2 Urban Decay, dwoma odcieniami jaśniejszym i ciemniejszym. Później był róż, nie, później był cień do powiek Charlotte Tilbury Pillow Talk Champagne na powiece i na to i zarówno na policzki, jak i powiekę była Shimmer Brick Bobbi Brown odcień Rose albo Rose. Tu i tu. Kreska jest zrobiona kredką Coffee, na to brązowy cień z palety Tom Ford, która jest wycofana, a na to jeszcze troszeczkę jednak zobaczyłam, że potrzebuję głębi, więc dodałam z tej paletki tego ciemniejszego, takiego czarno-szarnego cienia, więc tą kredkę sobie utrwaliłam, mimo że nie jest to kredka wodoodporna. A pod oczami jeszcze był BBI Erborian i na to troszeczkę jeszcze korektora Hourglass, żeby tak mocniej rozjaśnić i utrwalić niektóre partie bardziej wrażliwe na to, żeby je przykryć. I podczyściłam wszystko magiczną różdżką Touche Éclat Yves Saint Laurent odcień 2. Na ustach jest konturówka Catrice 150 Queen Vibes i na to błyszczyk, balsam do ust Clarins, taki mocno nawilżający, dlatego że możliwe, że do wieczora jeszcze dojdzie jakiś inny produkt i chciałam po prostu, żeby te usta były nawilżone. Troszeczkę dokleiłam rzęs w dwóch rozmiarach Slim Kim od Luxury. Tak. Tych. I wszystko utrwaliłam pudrem Huda Beauty Cupcake, ale wezmę jeszcze ze sobą do torebki Toma Forda Ivory Fawn.
Nie ma dzisiaj konturowania, bo mówię, to nie jest jakby, jestem w tym momencie życia, gdzie coś tam takiego mocnego planuję malować, tylko bardziej takie właśnie świeże, troszeczkę podkreślenie rysów twarzy i to by było na tyle. <clears throat> Także <clears throat> cieszę się na dzisiejsze wyjście, choć mnie troszkę <clears throat> stresuje ze względu na to, że muszę zostawić dzieci po raz pierwszy, <clears throat> mimo że na krótko. To tak to wygląda, ale wydaje mi się, że to ważne, żeby takie małe wyjście z mężem było. No i cóż, dziękuję. Pewnie jeszcze będą jakieś przebitki z wieczoru.
Niestety tego wieczoru już nic nie nagrałam, poza tym pięknym księżycem, jak jechaliśmy na miejsce, także do zobaczenia już w kolejnym filmie.